Zaobserwowałam taki trend szczególnie w Emiratach. Jestem tam od kilku miesięcy dosyć często, więc byłam kiedyś na plaży i byłam zdumiona tym, co ja zobaczyłam, że tam młode dziewczyny robią sobie takie olbrzymie pupy, ale takie olbrzymie pupy, że jak widzimy, ona idzie, więc idzie najpierw piękna buzia, piękne włosy, po czym ja się oglądam i widzę, że za tą piękną sylwetką idzie jakaś monstrualnie wielka pupa, która po prostu ona idzie sama, dlatego że to nie jest tak, że ta sylwetka się porusza w taki sposób naturalny, tylko że z tą pupą coś się dziwnego dzieje. Więc ja nie wiem w ogóle, po co dziewczyny sobie takie rzeczy robią. Być może tu chodzi też nie tylko o kompleksy, to jest takie jakby oczywiste, ale to też chodzi o to, że kobieta właściwie chce pokazać siebie tylko jak obiekt pożądania, tak? Taki seksualny obiekt pożądania, który no, ma być zauważony, tak? Czyli ma być zauważony, nie wiem, obfity biust, wąska talia, pełne biodra, piękne nogi. I że kobieta trochę, my trochę walczymy, w sensie kobiety walczą trochę o takie równouprawnienie, a z drugiej strony cały czas wprowadzają siebie w rolę właśnie kobiety, która jest obiektem pożądania. Jest taki drugi aspekt, szczególnie na przykład w krajach arabskich obserwowany przeze mnie, że tam jeżeli kobieta jest zamożna, to ona chce to pokazać. Ona pokazuje to właśnie poprzez różne działania, kupując określone firmy, nie wiem, buty, torebka, która jest bardzo, bardzo taka widoczna na pierwszy rzut oka i oczywiście zmienia sobie twarz. Szczególnie tam te kobiety powiększają sobie w sposób potworny usta, tak? Że te usta wyglądają takie naprawdę no, przeogromne, przeskalowane, trochę jak rękawy w moich sukienkach, ale że no, tam cały czas ten trend jest. Myślę, że on jest w różnych środowiskach. Widzimy to też w Stanach Zjednoczonych, gdzie ja też obserwowałam chociażby w czasie mojego ostatniego pobytu, że te kobiety są takie mocno zrobione. W Polsce myślę, że kobiety, te młode dziewczyny bardzo mocno się zmieniają. Myślę, że dojrzała kobieta już trochę z większym wyczuciem korzysta z tego dobrodziejstwa medycyny estetycznej, czy nawet chirurgii plastycznej, ale stara się to robić tak jednak, żeby te zmiany, prawda, których się spodziewamy, żeby one były takie nieznaczne, prawda, żebyśmy dobrze wyglądały, ale jednak no, nie wyglądały monstrualnie, nie robiły z siebie lalki Barbie, no bo to po prostu wygląda nieciekawie, moim zdaniem.